Witam w audycji Telewizji z eRką. Dzisiaj yy, zamieszczam wywiad z Waldemarem Waleszczykiem, byłym zawodnikiem Ruchu, mistrzem Polski z roku osiemdziesiątego dziewiątego.
Słucham.
A cześć Waldek, kibic Ruchu Ryszard Czaban przy telefonie. Ja, bym, ja mam do Ciebie pytanie, czy byś udzielił wywiadu w temacie swojej kariery piłkarskiej?
No, tak. No nie wiem.
No słuchaj Waldek, bo pamiętam, pamiętam czasy, kiedy ty grałeś jeszcze w Górniku Knurów, nie? Razem z ojcem od Lukasa Podolskiego, Waldemarem, nie? Podolskim. I potem też z Fredem Sołtysikiem, z Pawłem Janulą bodajże, Rajmundem Kretkiem, nie? Rywalizowaliście wtedy z Wisłą Kraków, bodajże chyba nawet w barażach,
To ja w barażach, na barażach nie byłem, bo byłem w ruchu.
ale, ale w drugiej lidze żeście rywalizowali z, z Wisłą Kraków, nie? Wtedy.
A i Puchar Polski też.
No właśnie o tym, o ten, o ten Puchar Polski, dwumecz chyba to był, nie?
Tak kojarzę. Tak, dwumecz.
No a też y, potem o ciebie, o ciebie starał się Górnik Zabrze, bo to była jakby transakcja związana z przejściem do Ruchu, nie?
Chyba dwumecz, no tak.
Bo y, wtedy z Ruchu odchodził Józef Wandzik, a ty przychodziłeś do Ruchu trenowanego przez Władysława Żmudę.
Tak jest. No to wszystko wiesz, no to co ja tam będę.
Nie, ale tak, żeby uzupełnić, wiesz, te, te dane, bo mnóstwo kibiców o tym, o tym nie wie, nie? Yy, Zacząłeś, pierwszy twój mecz w Ruchu, no to ten mecz z Zagłębiem w Sosnowcu, nie? zero dwa.
No, za bardzo, ja wiem, ale ja za bardzo nie pogadam czasem na dworze i tak wiatr.
No dobra, ale ja ciebie słyszę, ja ciebie słyszę, spokojnie. I, i potem grałeś, grałeś w Ruchu ten spadek z y, pierwszy w historii do drugiej ligi, nie? Zakaz transferów. Y,
Myśmy to historię, nikt więcej nie przeszedł. My jako pierwsi.
nie, nie, jeszcze wcześniej, jeszcze, jeszcze wcześniej Cracovia w, w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym, czyli Ruch jako drugi Beniaminek.
No, tam, ale tu już po wojnie to tam mówili, że to był historyczny pierwszy spadek, nie?
No, historyczny pierwszy spadek i też y, jako pierwszy Beniaminek po wojnie zdobyliście tytuł mistrza Polski.
Co, no właśnie.
Każda rozmowa, każda rozmowa coś, coś przynosi, nie?
Tak. No ale ty też masz ten wkład i w ten awans, bo pamiętam chyba twoje dwa gole na stadionie Zagłębia w Wałbrzychu jesienią osiemdziesiątego siódmego roku. Ruch wygrał wtedy trzy dwa w Wałbrzychu, nie?
A na yy, Górniku Wałbrzych.
Na, na Zagłębiu, na Zagłębiu, na Zagłębiu.
Na Zagłębiu jeszcze, Zagłębie, bo Górnik to później był. Tam ten napastnik, jak on się nazywał, taki no, stres, taki czoł, czołówka, młodszy ode mnie, jak on się kurwa, nie wiem, Kosów, Kos, Kos, Kos,
Tak, tak, tak. Kosowski, Kosowski, Leszek Kosowski.
no, no,
No ale, ale właśnie jak wspomniałem, w ten awans yy, włożyłeś swoją cegiełkę i potem też yy, yy, już w Ekstraklasie w tym meczu po, po tym decydującym, jak wielu kibiców Ruchu mówi o meczu w Zabrzu, no to ty w meczu z Olimpią zapracowałeś solidnie na zwycięstwo. Yy,
no, karnego, karnego zrobiłem, znaczy na mnie był karny.
tak, tak, tak. dwa jeden z Olimpią,
Składałem, składałem się i wracałem się.
z Olimpią w trzecim od końca, w trzecim od końca meczu, nie? Ale jeszcze poprzedzając, poprzedzając ten tytuł mistrza Polski, właśnie kiedy przyszedłeś do Ruchu, trener Antoni Piechniczek ciebie powołał na zgrupowanie reprezentacji Polski, nie?
Tak, tak, po dziewięciu miesiącach.
No i też, i też miałeś okazję zagrać w takim meczu sparingowym czy towarzyskim z River Plate.
Towarzyskim, towarzyskim z Turcją.
Ale też, ale też yy, z River Plate.
Oficjalny to jest, to jest jeden oficjalny też, no.
Tak, ale z, z River Plate też grałeś, nie?
Z kim, z kim?
River Plate.
Tak, weszłem, końcówka. <laughs> To, ten Francescoli tam strzelił cztery bramki.
No,
Cztery, jak się nie mylę.
Enzo, Enzo Francescoli, urugwajski napastnik, nie?
Tak.
No, no to y, mogłeś, mogłeś rywalizować y, z y, napastnikami światowej.
Ale ja, ja weszłem weszłem końcówkę tylko. No,
No ale zawsze, zawsze w, w piłkarskie C V się wpisuje to, że
no tak, no. Można powiedzieć, że powąchało się szatni, no. W moim wypadku, no.
no ale potem dokładnie, dokładnie, Waldek.
Było, to było. Minut, minut, ale było, no.
Dokładnie, Waldek, ja bym chciał ciebie się spytać, bo potem po tym mistrzowskim sezonie, nie, po meczu z Olimpią pojechaliście do Wrocławia, wygrał Ruch jeden zero i cztery jeden z tym Górnikiem Wałbrzych, ale potem Po tym mistrzowskim sezonie redaktor Jerzy Mucha na łamach ówczesnego krakowskiego Tempa tak scharakteryzował zawodników i y, chciałbym cię zapytać o tą
Źle roz, rozmawiam, bo ja wszystkiego nie słyszę, bo tu jest mocny wiatr, ja jestem na zewnątrz, na spacer, nie wiem, czy jest indziej, nie.
Chciałbym, chciałbym ciebie zapytać, Waldek, o tą ksywkę Johnny. Skąd ona się wzięła?
To, jaką, <laughs> mi się wydaje, że z Robin Hooda mały John był i tu nie tak Johnny, no, tak przypuszczam. To, tu z Knurowa chyba też to wyszło. No, a z Knurowa to przede mną Johnny, a później ktoś tam mi nadał chyba trener Podedworny, jak się nie mylę, czy za czasów trenera Podedwornego ktoś, że ja jestem pseudonim tata, że ja na stoperze grając, to jestem jak ojciec w rodzinie i mam odpowiadać za wszystko w obronie. Jak coś będzie źle, to ja będę winny. Tak, abstrahuję, tak to się mówi, bo nadzór jakbym miał odpowiedzialny za nadzór, tak, obrony.
Powiedz mi teraz, z kim tobie się najlepiej grało na pozycji, bo ty grałeś na stoperze, nie? Bo miałeś i za partnera Krystiana Walotka i Waldemara Fornalika. Z kim tobie się najlepiej grało?
Nikogo nie wyróżnię, a nie, to z Walotem to ja krótko grałem.
No,
Został w Niemczech, no.
a potem Waldek Fornalik.
No to z Waldkiem Fornalikiem najdłużej chyba grałem. Tak w obronie. To zależy później, czy ja byłem kryjący albo ostatni, bo jak był wysoki napastnik, na przykład jak z Olimpii Poznań, no Juskowiak na przykład, to ja go wziąłem na krycie, bo on głową biegał, to ja wtedy stawałem w szranki do boju z nim, nie?
Ale ty też masz w swoim piłkarskim C V już po tym Mistrzostwie Polski też w pewnej części zapisany udział w meczach rezerw, które doszły do finału Pucharu Polski edycji dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt trzy.
No ja już później no, z rezerwami, z rezerwami.
W tych pierwszych meczach, w tych pierwszych meczach na szczeblu podokręgu nawet, nawet byłeś kapitanem zespołu chyba, nie?
Tak, tak, ja tam tu byłem, ale nie było już na mnie miejsca w drużynie, jak to się mówi, bo Edek Lorenz był trenerem, on decydował, bo jak każdy trener ma wybór, nie? Stawiał, jak to się mówi, na pewność na młodzież, no ale nie wszystko mu się sprawdziło, no ale nieistotne. Ja jako kapitan tam zacząłem, a później do Niemiec wyjechałem do takiej drużyny trzecioligowej, no wyjechałem, czy nazwać, Rot-Weiss Lüdenscheid.
No i teraz, teraz jesteś, jesteś w kraju. W ubiegłym roku przy okazji meczu z Widzewem odebrałeś statuetkę ambasadora ruchu. I powiedz mi, jak wspominasz kibiców ruchu z tamtego okresu, w którym grałeś?
A w tamtym czasie to ja bardzo ich podziwiam, że oni za nami jeździli. Naprawdę, <laughs> ja takie mam wydarzenie, na Arkonii Stal Stocznia Szczecin graliśmy,
Pucharowy mecz.
no to w, w drugiej lidze, znaczy wtedy w drugiej, tak jakby to taki kibic był, w, na okulach przyjechał, w gipsie na mecz tam przyjechał.
Tak?
Nie, fantastycznie byli, normalnie jeździli za nami, że nie wiem. A nieraz jak mecze u nas były tam, koło tak się stadionu wychodzi po prawej stronie, tam na tym łuku tak bardziej tam kibice nasi tam byli też. Nieraz to ja mecz grałem, ale byłem nerwowy nieraz, jak jesienią były deszcze, takie wiatrzysko, a te nasze światła, świeczki tak się pięć metrów w tą, pięć metrów w tą.
Tak, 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 tak.
A ja na, jak tam pod bramką przeciwnika się działo, to miałem moment wytchnienia, patrzyłem, mówię, Boże, żeby się ta lampa nie zwaliła na tych kibiców.
Waldek, jeszcze, jeszcze powrócę do tego właśnie sezonu mistrzowskiego. Józek Nowak w tej, w tej rozmowie z Grzegorzem Joszko w legendach, Niebieskich Legendach, nie? Opowiadał o tym, pamiętam mecz rundy jesiennej sezonu osiem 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 dziewięć ze Śląskiem Wrocław. Ruch wtedy wygrał trzy zero. I była taka sytuacja, że Ruch tam zdobył trzy gole po centrach Józka Nowaka i też Józek zacentrował, chyba Schuster strzelił gola na cztery zero i zostawili ciebie samego w obronie, sędzia gwizdnął spalonego, nie? A potem po tym...
Tak, była taka, taka sytuacja, że sędzia nie uznał bramki chyba. O to chodzi, że nie uznał bramki, a oni się wszyscy przód, zawodnicy i tam wszyscy pobiegli, no prawie wszyscy, może nas dwóch zostało.
Tak, nie uznał.
A sędzia wskazał spalony i ci wznowili grę, a ci do, do linii, do Józka gratulacje mu składać, a oni na nas jadą na dwójkę, ale żeśmy z tego wyszli.
No, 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 właśnie opowiadał o tym, bo ja to wczoraj sobie odsłuchałem też, nie?
No tam to my to tak mówią, no tak było coś.
Ja to...
Ja dokładnie to teraz nie, nie otworzę tego, nie?
No, yy, teraz, teraz na mecze, na meczach Ruchu jak często się pojawiasz?
Yy, yy, czy bywam na meczach Ruchu?
No,
No wtedy na z Widzewem byłem. Jak wtedy na te, nie, nie bywam, szczerze to nie bywam, bo miałem zdrowotne, zdrowotne problemy. To już od dwunastu lat albo trzynastu.
no to pochodna, to, to pochodna chyba pracy na kopalni, nie?
Znaczy nie, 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 nowotwór krwi, białaczka.
Oh my God.
Leczenie w dwa tysiące osiemnastym, pierwszej jak tam mi to spuszczali, to jedno takie lekarstwo, jak białko, jakieś tam venetoklaks i, i rituximab, venetoklaks to była chemia, to ona spowodowała drugi nowotwór, nowotwór prostaty.
No.
Jestem w zeszłym roku, w zeszłym roku jeszcze krótko przed, jak sobie nie dawałem gwarancji, że będę na meczu Widzewa, ale dałem, że przyjadę. Ale mało siedziałem w środku, bo nie chciałem jakiejś y, złapać infekcji, bo miałem już na ósmego maja termin wyznaczony operacji, a to dwudziestego trzeciego czy ja teraz nie powiem dokładnie, po prostu idę ruchu, nie? Chyba wrócili dwudziestego trzeciego kwietnia albo dwudziestego trzeciego, to się ten mecz, dokładnie to pewno nie było, ale
dwudziestego kwietnia.
no to dwudziestego kwietnia, dobrze. No i ja więcej siedziałem tam kawę, napić coś tylko pięć dziesięć minut w środku, siedziałem na trybunie, bardziej wychodziłem na lożę, żeby w obiegu powietrze. Do Knurowa dwudziestego siódmego kwietnia byłem zaproszony z Zyga Szołtyk, to wszystko, Rainer Kuchta, z tymi co jeszcze grałem, starsi zawodnicy ode mnie, to pokolenie. Też byłem zaproszony do ostatniej chwili, ale tam odmówiłem. Co niektórzy, jak Paweł Jan Duda, jo, skomentowali, to na, na ruchu był, nie? Ale tam miałem, bym miał obieg zamknięty. Bo ja w grudniu, w grudniu teraz minęło, rok czasu, poszedłem też w Concordii na takiego grilla przedświątecznego na Barbórkę, też z klubu, nie, Oldboye.
No dokładnie, dokładnie. Mhm.
Tam infekcję, nie wiem jaką, tak mi wyniki pogorszyły się po tej białaczki, to mi się mnie wstrzymała lekarka na dwa tygodnie, poszli mi kilkanaście razy. Ktoś musiał być z dołu, nie? Pogorszyły się. Ktoś musiał być chory, zainfekowany, nie wiem, rozmawiało się z tym, z tym, człowiek, no co, z widocznym zapałem.
No właśnie, ja tobie, ja tobie ze swej...
A może to był COVID? Może to był COVID, bo ja nie wiem, nie badałem, bo lekarka później, patolożka powiedziała, pan na pewno COVID przeszedł też. Szczerze to raczej tam się minie i mało jakieś takie choroby, grypy albo coś tak. Nawet teraz ja po kilkanaście kilometrów chodzę codziennie, a zapytałem teraz lekarki od tej prostatą, co miałem operację i radioterapię. Przeszedłem, miałem zapalenie popromienne, także było pięć miesięcy mnie praktycznie byłem wyłączony, to że zacznę chyba chodzić na basen, bo chodziłem na basen przed, później miałem zakaz, zakaz jeżdżenia rowerem, takie rzeczy, no i to chociaż tak się ruszać, bo człowiek nie chce w fotelu, a co się mówi, przyrosnąć, nie?
Waldek, ja tobie życzę z całego mojego niebieskiego serducha dużo, dużo zdrowia.
No, dziękuję.
I
Szczerze powiedziawszy, to teraz, bo miałem cykl teraz drugiej chemii, ale tabletka tak zwana celowa, lepsza taka i właśnie i te, i te białko w tej pierwszej fazie mi to spuścili, tam przy cykli na dwadzieścia osiem dni, to ono spowodowało te P S A mi podniosło i po operacji jestem teraz, zakończyłem w listopadzie tą chemioterapię na, na białaczkę. Wyniki na razie są dobre, teraz do kontroli będę jeździł. No i w tej chwili po tej prostacie, bo też miałem wszystko, przesuwałem, po, po tym zapaleniu popromiennym, to mi się wszystkie wyniki żeby unormowały, to musiałem z półtora miesiąca mieć takiej przerwy, żeby organizm, no potem pani ta z urologii powiedziała pani tej onkolożka, że, że jest dobrze, bo wiem, wyniki spadły mi o połowę, a powiedziała, że ta radioterapia przez e, dwa lata działa, także się sobie zbijać, bo było przy po Da Vinci takim robotem robiono tą operację i gdzieś w jednym miejscu do końca nie było wycięte, że mogło zahaczyć, że mogło się zacząć rozrastać, nie? Dlatego miałem tę radioterapię do Katowic, jeździłem trzydzieści pięć razy.
No w Gliwicach, a w Gliwicach z tego co się orientuję, też jest oddział onkologii, nie?
W Gliwicach na hemat-, hematologię, ale w Gliwicach nie mają tej urologii, byłem na Strzeleckiej, Strzelecka albo Strzelecka, tam obok Raciborskiej, obok siebie to, to urologia, także tam byłem, dostałem się, walczyłem z tym pół roku, w miarę termin i dali szybko.
Tak?
Najgorsze były tomografie, scyntografię. To nie znaczy nie przechodzenie tego, tylko po prostu, żeby dostać się w miarę, żeby to się nie rozprzestrzeniało, nie? Ale na operację nigdy nie miałem operacji no, złamania, tylko tam na kopalnię poszedłem, paluch miałem złamany. Nie bałem się, to ludzie mają strach przed operacją, a ja się cieszyłem, że jak najszybciej, żeby ten termin był, żeby doszło. Dlatego z Knurowa z Oldboy zrezygnowałem. Na ruchu tylko tak więcej bywałem na, na tym, na loży. W środku też tam wiadomo, ale co się bywało, ale więcej wolałem posiedzieć, żeby, jak to się mówi, nie powtórzył mi się, powtórzyła mi się sytuacja jak wcześniej w Knurowie, co jak wspominałem o tym, nie?
No dokładnie. Yy, słuchaj, Waldek, Waldek, ja, ja tobie ze swojej strony życzę dużo, dużo zdrówka i mam pytanko jeszcze tak do ciebie, czy no trochę chyba będzie nie na miejscu pytanie, czy będziesz na meczu z Wisłą?
Rwie mi się, bo wiatr jest, nie wiem, żeby gdzie, gdzie będę na miejscu?
Czy będziesz na meczu z Wisłą?
Nie, na razie nie ruszam się nigdzie. Na razie to jestem, mam inne obowiązki, żona wyjeżdża do, do córki, pojedzie, tam musi, mają ferie, wnukiem się, mam jednego wnuka i w Manchesterze. Czekam na oferty albo z United, albo City, on ma sześć lat, nie?
Aha.
Podpisać, dziadek go pokieruje, jakby coś, nie? Ale niebieskie, ściągnie chyba do City, bo niebieskie barwy.
<laughs>
Tak, ruchu.
Ale taki zbieg okoliczności. Dostał od dziadka poduszeczkę, dziadka z ruchu Chorzów, także mam w nocy jak idzie spać, to z tą poduszką, to mam taką małą te poduszki, także nie mam jak, a poza tym żona jest jedynaczką, teściowa dziewięćdziesiąt lat i też po lekarzach trzeba z nią jeździć, ja po prostu szczerze to nie mam, nie mam. Ja teraz tak zregenerowałem się w sensie, że półtora miesiąca czy miesiąc nie miałem lekarzy, a tak było, że dwa razy w tygodniu terminy trzeba było kursować tu, tam, swoja z teściową, także naprawdę no raczej na mecie nie będę. Jeszcze jakby na starych śmieciach, to bym tam do ruchu, to mam, to muszę przez to wszystko przejechać. A dla mnie to jest też, jak to się mówi, muszę tam przez park albo tu, jak wtedy jechaliśmy, to tu od tej strony nie wjeżdżaliśmy, trzeba było przez park gdzieś jechać, tam w koło, ja tam tych tras za bardzo nie znałem, no dobrze, że kibice szli, to mnie pokierowali, nie?
No, do, no dokładnie, ty, tylko chyba raz grałeś na Stadionie Śląskim w meczu ze Sredecem, nie?
No, a poza tym powiem ci szczerze, że jak skończyłem karierę w ruchu, jak kończyłem granie, to i syn ma trzydzieści cztery będzie miał, to z nim na mecze pojechałem na ruch. I szczerze im powiedziałem, że nie będę jeździł na ruch. A wiesz czemu?
I czemu?
Bo jak to przyjechałem na mecz, to u siebie przegrali. Szlak mnie brał. Ja pamiętam z Wisłą Kraków kiedyś, chyba Waldek Fornalik ich prowadził. dwa jeden. Taki, taki, za Wisłą Bydgoszcz jeszcze taka Kujawia za Wisłą była. Też na meczu byłem, przegrali. To, to jest też, to musieli być w drugiej lidze wtedy.
Tak, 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 za Jurka Wyrobka chyba jeszcze to było.
No, tak, także cztery razy chyba byłem na meczu, na meczach i cztery razy stopali. Powiedziałem, że nie idę. I teraz z Widzewem byłem. I to,
I też porażka.
no też porażka. To znaczy ja pechowy to dla mnie już przekrzyżnik postawi i najlepiej niech mnie powiedziałem temu prezesowi, że mnie nie zapraszajcie, bo ja no żabę przynoszę.
Nie, ale to też miał taką żabę Bogdan Kalus, były speaker ruchu, nie?
Ja wiem, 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 który jest kabar, kabar, wiem, jest taki, taki serial jakiś
W Ranczu, w Ranczu.
w Ranczu, no.
No i też to, to przyjechał czy z Goczałkowicami na, na trzecią ligę, no to porażka, nie? Potem z Łęczną tylko remis, nie? W drugiej lidze. I też mówi, że raczej żabę przy, przywozi, nie?
No i szczerze to, to, że nie chodzę na, na mecze na ruchu, to nie znaczy, że im źle życzę, bo, bo im się nie podoba, tylko ja w ten sposób przekażę swoje, że, że im dobrze życzę, że moje tak nie ma, to jest szansa, że wygrają.
A,
A teraz szczerze zdziwiłem się bardzo, że tam kurde, nie wiem, chyba dziesięciu albo ilu zawodników odeszło z tamtej kadry, to w Ekstraklasie grali, nie? Bo ja tam popatrzyłem gdzieś w tym w Krakowie, w tej Wieczystej, chyba dwóch czy trzech, a to tam, a to jeszcze w Warcie Poznań jeden chyba.
Dokładnie.
I tak, tak te nazwiska, i tak kiedyś synem mówię, popatrz, gdzie to podchodziło. Także na nowo podkładać drużynę trzeba skleić, żeby to...
No ale, ale powiem tobie, Waldek, Waldek, porównując przykładowo, weź taki sezon osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt sześć, nie? To gdy się spojrzy na to przedsezonowe zdjęcie z Władysławem Żmudą, no to praktycznie cała drużyna potem w cztery lata zdobyła mistrza Polski, wyjąwszy tam, yy, wyjąwszy czy Mirka Jaworskiego, który poszedł do wojska, czy Janusza Jojkę, który odszedł potem do G K S-u, czy Krystiana Walota, nie? No to praktycznie cała drużyna zdobyła w komplecie tytuł mistrza Polski. To były cztery lata, które, które spięły drużynę, nie? A teraz to już nie te czasy, które, gdzie zespół, gdzie zespół przez tak długi okres czasu się konsoliduje. Co pół roku jest wymiana zawodników, teraz znowu odchodzi Bar- Bartłomiej Barański do Lecha Poznań po, z początkiem nowego sezonu. No ale chcę ciebie właśnie też zahaczyć o chcę ciebie zahaczyć o, o yy, właśnie, czy oglądałeś Ruch na jesieni yy, pod, pod trenerską wodzą Dawida Szulczka, mego byłego sąsiada ze świętochłowickiej dzielnicy Zgoda.
Czytałem tego, młody chłopak jest. I szczerze to mecze są, to ja mam na kanały Plus, mam, mam Eleveny, te programy, jak nie to do syna idę, jeszcze mam Viaplay, ale na, na kanałach są przeważnie Polska Liga, nie?
No ja tobie polecam,
Albo nawet
ja tobie polecam, Waldek, Ruch T V, nie? Kanał, kanał na kanał, kanał Ruch, Ruch T V, czyli klubowa telewizja Ruchu Chorzów.
przez internetowo, na laptopie to oglądam, nie?
Tak, albo, albo nawet w telefonie, nie? Na YouTube. I wtedy, i wtedy sobie oglądasz, nie? No Waldek, bo nie cię słyszę. No spokojnie, spokojnie. Słyszę cię.
To jak ten druga liga Ruch grał na tym poziomie, nie? To patrzyliśmy ze synem nieraz. Ale to człowiek i nawet inne drużyny, ja nie zerkam, mam tu ligę hiszpańską albo coś, francuska, ale patrzę nawet na tą drugą ligę, gdzie podgląd i że coś się dzieje, jest walka, coś, to, takie coś, a nie takie ja do ciebie, ty do mnie, to człowieka też nie wciąga na przykład do grania, na przykład ja mówię o ligach nie, angielskiej, angielska nie, angielska to wszędzie, wszyscy grają do końca, to mi się podoba. Najwięcej bramek to jeszcze w końcówkach pada. A tutaj, ja nie mówię o ruchu, tylko o innych meczach tam jak grały, Hutnik Kraków, czy coś leciał na tym szczeblu i po prostu jak coś się dzieje, albo tam Grodzisk Wielkopolski, ogólnie, że nie, mnie po prostu interesują takie mecze, że coś się, ma, ma się coś dziać. Bo nie zawsze pokazują, chociaż zawsze pokazywali na tym szczeblu, czy nawet na tym teraz pierwsza liga, to Wisła Kraków, Ruch Chorzów, bo to są kluby markowe, nie?
Tak.
To nawet me, mecze z nimi pokazują tak. No tam jeszcze chyba nie wiem kogo tak by wymienić. Arka, no tak.
Arka Gdynia.
Lechia weszła, ale teraz mają problemy takie finansowe i ogólne, także nie wiadomo co będzie.
No, Waldek, ja tobie dziękuję za poświęcenie czasu, za... za...
I tak, trochę się rozmywało, ja też tak nie słyszałem, tak, bo tu ja, ja jestem na spacerze, a tu wiaterek taki coś dmucha i to też tak jest, to ten głos się, a już mi ręka zmarła, zmarzła.
Dobrze, no to nie, no to nie, nie zatrzymuję cię, Waldek, ja serdecznie tobie dziękuję za poświęcony czas, za udzielony wywiad, który opublikuję.
Długo trzymam, słucham. Nie ma problemu, pozdrawiam. A to już to, a to był wywiad, kurde.
Tak, tak, bo mi się to nagrywa.
Prostowanie robić, żeby tam jakichś numerów nie wyszło. Chyba nic takiego nie powiedziałem.
Nie, nic takiego nie powiedziałeś i to będę publikował.
Same, jak coś, to proszę, wiesz w samych pozytywach.
Ja tobie będę musiał, Waldek, przesłać w opisie też.